Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, ten materiał będzie szczególnie wyjątkowy dla mnie, jak i dla całego kanału, ponieważ dzięki ogromnej uprzejmości studia Unfrozen mam możliwość przetestować i pokazać wam tryb areny w najnowszych nadchodzących Heroes of Might and Magic Olden Era. Zatem rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie kawkę, herbatkę czy jakieś chipsiki, jak już musicie, i zapraszam do oglądania, ponieważ nauczę was i pokażę, jak ten tryb areny oddziała od A do Z. A na samym końcu zagramy sobie jeden pełny gameplay i obejrzymy sobie statystyki jednostek oraz zobaczymy, jak to jest animowane. Proszę bardzo, ja sobie przygotowałem do tego screeny, ponieważ mamy timer przy całym drafcie. Jeżeli chodzi o grę versus bot, bo to będziemy sobie niedługo grać, to wynosi on pięć minut, żeby to na spokojnie, po kolei wam wy-, wytłumaczyć, żebyście zrozumieli, żebyście nie musieli się zastanawiać, żebym ja się też nie jąkał i nie spieszył niepotrzebnie, więc po to te screeny są. Pierwszy ekran, jaki widzimy, to będzie draft herosów. Do wyboru mamy zawsze trzech, są oni totalnie losowi, więc najprawdopodobniej każda gra, lub może nie każda, ale tak dziewięćdziesiąt procent rozgrywek na arenie będzie innych, w sensie totalnie od siebie się różnących. Tutaj na samym dole mamy taki paseczek progresji naszego draftu. Pokazuje, że na początku wybieracie sobie bohatera, później umiejętności, później artefakty, zaklęcia, jednostki, bufy, no i finalizacja wszystkiego, czyli macie jedno okno podsumowujące całego waszego bohatera z jego armią, z zaklęciami. Możecie jeszcze tam jakieś delikatne szlify, gdzieś tam artefakt sobie podmienić, jak będziecie chcieli, no i zaczynacie jatkę. Bohaterów mamy trzech, jak już wspomniałem, oni są losowi, tak jak tutaj widzicie na tym screenie trafiło się dwóch z tego samego zamku, jest to Herb i bohaterowie z zamku świątyni, jeden i drugi, a tutaj trafił nam się z Hive'a, tak, czyli z tego najnowszego roju. Dalej ikonka, która przedstawia, jaką klasą dany bohater jest. Ta, ten mieczyk, no to nie trudno się domyślić, przedstawia wojownika, natomiast księga z zaklęciem określa maga. Dodatkowo każdy z bohaterów ma tutaj swoje statystyki. Kolejno mamy y, siłę walki wręcz, w sensie moc cztery, obrona zero, jeden spell power i tutaj jeden y, do wiedzy. Atak, obrona, spell power, wiedza. Atak, obrona, spell power, wiedza. Czyli atak, obrażenia, obrona to obrona, spell power, moc zaklęć, a wiedza odpowiada za punkty mana. Dodatkowo każdy z bohaterów, co zresztą będzie na następnym skinie, cyk, ma tutaj takie kółeczko i to kółeczko, ta ikonka jest placeholderem, ponieważ to jest wersja beta, to się będzie, to się zmieni, będą tutaj piękne, piękne ilustracje, obrazeczki. Każdy z bohaterów ma swoje specjalizacje, tak, tak jak to miało miejsce na przykład w Heroesach trzy, też każdy z bohaterów miał swoją specjalizację i tak dalej. W wypadku pana Old Lorda Mandala jest to Celestial Smite, który sprawia, że jego Heroic Strike zadaje o pięćdziesiąt procent, o pięćdziesiąt więcej obrażeń. Heroic Strike jest to nic innego jak atak wręcz bohatera, ponieważ bohaterowie tutaj mogą za punkt akcji wykonać po prostu atak w dowolną jednostkę. Możecie puścić zaklęcie, użyć specjalnej zdolności waszego bohatera, czy tam zaklęcia frakcyjnego, czy umiejętności frakcyjnej może bardziej, jak i wykonać atak. Jedziemy dalej. Przechodzimy, mamy panel umiejętności. Tutaj mam sobie dotka skacze w prawo, elegancko, ekran naszego bohatera i tutaj macie tak. <clears throat> do wyboru jedną z trzech umiejętności do dziesiątego poziomu, czyli skończycie wybór na dziesiątym levelu, tak, wybieracie maksymalnie w sumie dziewięć umiejętności, jeżeli się nie mylę, jeżeli dobrze policzyłem, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. dziesięć leveli, dziewięć umiejętności. Macie Advanced Offense, Advanced Sorcery, Advanced Leadership. Jeżeli wybierzecie sobie jedną z tych Advanced, no pierwsza zawsze będzie Advanced raczej, to potem będziecie sobie wybrać y, rozwinięcie tej umiejętności dodatkowego perka, ale o tym będzie za następnym screenie za momencik. Macie tutaj te statystyki, atak, obrona, spell power, wiedza, dodatkowo dochodzi, czego nie było wcześniej widać przy wyborze bohatera, szczęście, jak i morale. No to to jest jakby znane z innych części Heroesów i te statystyki tutaj sukcesywnie, w zależności od tego, jakie umiejętności sobie wybierzecie oraz jakie artefakty, będą się zwiększać. To samo tyczy się tutaj, macie ruch danego bohatera, on jest akurat nieistotny, jeżeli chodzi o arenę. Tutaj macie punkty doświadczenia, one za bardzo nie są istotne, jeżeli chodzi o walkę na arenie, no bo to jest, wiecie, no expa tutaj nie zdobywacie jako takiego waszym bohaterem. Yy, oraz macie tutaj na końcu punkty mana, no one już są istotne, ponieważ no za manę puszczacie zaklęcie, no i fajnie jest wiedzieć, jaki ten, jaką tą pulę many macie, żeby wiedzieć, ile tych zaklęć jesteście w stanie puścić. Tutaj właśnie macie rozwinięcie tego Advanced Offense w tym wypadku. Macie do wyboru perka, co chcecie, żeby ten Advanced Offense oprócz tego, że zada piętnaście procent więcej obrażeń podstawowym atakiem, co jeszcze chcecie, żeby zwiększał? Czy chcecie, żeby też łucznicy, wasze zasięgowe jednostki zadawało piętnaście procent obrażeń więcej, to sobie to wybieracie i potem pokazuje wam się tutaj taki o, fajny dzyndzelek. Oznacza to, że macie podstawową umiejętność, w sensie jakby zwykłą, czyli Advanced Offense, tutaj jest jej, znaczy Offense, ofensywa, tu Advanced Offense, a tutaj miejsce jest na eksperta i właśnie ja go sobie tutaj wybiorę, który dodaje dodatkowe możliwości wyboru dwóch kolejnych perków. No te dwa po prostu z tych pięciu odpowiadają za tryb, za ekspert umiejętność, tak? Że macie, że unity, jednostki, zdolności jednostek zadają o pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, albo jednostki ignorują piętnaście procent wybranego celu, znaczy celu, obrony celu, kiedy zadają normalne obrażenia. I tak wybieracie sobie tych umiejętności maksymalnie do dziewięciu, czy ja sobie zapełnicie to wszystko lub jeżeli chcecie, no to sobie po prostu wybieracie więcej, dajecie perki w te same umiejętności, żeby mieć więcej po prostu tych trybów na ekspercie, tak? No i docelowo potem przechodzicie sobie na wybór, do wyboru artefaktów. No i czekajcie, bo tutaj moja kamera zasłania, więc na chwilkę zniknę. Proszę bardzo, tutaj jest ekran waszego bohatera. No i tutaj macie rozdane umiejętności. Jak widzicie, nie mam zapełnionych wszystkich dziewięciu, trzy, sześć, siedem, znaczy trzy, sześć, osiem, sorka, bo wybrałem po prostu więcej umiejętności na ekspercie, tak, ponieważ uznałem, że to będzie pod mój build lepsze. No i tutaj fajnie wam się prezentuje potem ekwipunek waszej postaci, gdzie właśnie wybieracie sobie artefakty. I artefakty macie commony oraz Legendarki, czy epiki, czy epic offhandy, chociaż epic offhand no to też jest offhand, to też jest epic, ale whatever. No i tak sobie tym y, wybieracie ich sobie osiem i tak sobie tym żonglujecie, żeby odpowiadało po prostu pod wasz build. Albo chcecie więcej obrony, albo chcecie atak obronę, albo macie tutaj epicki, na przykład offhand sprawia, że wasze jednostki jak counteratakują, w sensie counteratakują nawet jeżeli przeciwnik ma Swift Strike'a. Swift Strike do Swift Strike'a na przykład i takich umiejętności jednostek dojdziemy, jak będziemy grać, bo to jest troszeczkę bardziej takie rozbudowane. No i takich artefaktów wybieramy sobie osiem sztuk, mamy epiki, legendarki, aż jak artefakty mamy skończone, przechodzimy do wyboru zaklęć. Zaklęć wybieracie sześć. Jasne, teraz nie będziemy sobie ich omawiać, bo ja też ich wszystkich nie znam, ale macie jakieś shacklesy, czyli że nie może się, nie może oddawać, tak, na przykład jednostka macie Impending Fate, czyli zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom, każdy wróg dostaje siedemnaście magicznych obrażeń na tier danej jednostki, macie też jakiegoś taunta i tak dalej i następnie przechodzicie do wyboru jednostek. Tak jak widzicie tutaj w tym tu pionowym, pionowym panelu, tak to nazwijmy, macie wszystkie spele, jakie wybraliście po kolei. Wasza tak jakby księga zaklęć, wszystko ładnie zbite na jednym ekranie i jednostek wybieracie też osiem. Następnie na samym końcu macie buff plus cztery do ataku, plus cztery do obrony lub coś wyważonego, czyli dwa do obrony i dwa do ataku. Jak już to macie gotowe, przechodzicie do finalizacji waszego buildu, czyli ten ekran podsumowujący, pokazujecie, widzicie, pamiętacie statystyki na samym początku wynosiły tam jakieś chyba dwa ataku, teraz zakończyliśmy na dwudziestu czterech, dwadzieścia cztery ataku, dwadzieścia trzy obrony, dwa spell power, pięć wiedza, zero szczęścia i zero morali. Dodatkowo, no ja tutaj wybrałem już na szybko, nie, żeby też was zademonstrować, ale możecie sobie te artefakty podmieniać, bo może stwierdzicie, że dobra, to będzie lepsze, a może wam czasu nie starczyło i coś wzięliście przez pomyłkę lub coś wzięliście za szybko, albo coś lepszego wam się po prostu pojawiło w późniejszym drafcie artefaktów. Jednostki macie tutaj na dole, no i później klikacie Start Game i gracie. Teraz, jak już to sobie omówiliśmy, wiecie jak się w to gra, jedziemy zatem do rozgrywki. Słuchajcie, jeszcze tylko dodam, że ta wczesna wersja testowa nie ma jeszcze muzyki, w związku z tym wrzuciłem tutaj soundtrack z Heroesów trzy. Have fun. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w drafcie. Do wyboru mamy dwóch bohaterów z lochów, z dungeona i jednego bohatera z Hive'a. I ja, wiecie co, ja sobie tym Hive'em y, polecę. Polecimy sobie Hive'em na pierwszy nasz tutaj, pierwszą arenkę, arenkę, pierwszy playthrough. Jezu, jak mi się język plącze. Do wyboru mamy Advanced Leadership, Advanced Resistance czy Advanced Luck. Morale czy Lucka? Weźmy sobie morale, pójdźmy w morale. Dobra, dwa i weźmy, że przeciwnik ma minus jeden do morali w, w trakcie bitwy. O, jest specjalny summon, to jest specjalna zdolność właśnie jednostek z roju, w sensie bohaterów z roju, więc sobie to jajeczko weźmiemy, ono jest bardzo, bardzo mocne, zresztą sami zaraz zobaczycie.
I weźmy sobie, że jedna larwa więcej na każdy level naszego bohatera. Expert Summon, jasne. Yy, weźmy sobie, że mają plus cztery do obrażeń, świetnie. Advanced ofensywa, jesteśmy warriorem, idźmy w tą ofensywę, o defensywę. Morale jeszcze będziemy mogli sobie potem zwiększone wziąć. Weźmy sobie tego ofensa. Yy, zasięgowe piętnaście procent. Czy będziemy mieli dużo jednostek zasięgowych? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Mamy morale, mamy też dwa procent obrażeń więcej za każdy punkt morali, to wydaje mi się świetne, to Battle Frenzy, więc sobie to weźmy. Dodatkowo zwiększmy sobie morale do trzech, czy nam się już mamy skalowanie z, z ofensywą. I weźmy sobie trzy do ataku i obro- do ataku obrony Spell Powera i z zasięgu, kiedy jest do doesn't control. The bonus is double if the hero knows daylight magic. Dobra, weźmy sobie jeden speed do jeden, jedno pole dalej, żeby nasze jednostki się poruszały. Ekspert ofensywa, jasne, będziemy takim full warriorem. I weźmiemy, że nasze jednostki ignorują piętnaście procent y, obrony celu. Magic damage, magic damage, primal magic. Dobra, y, coś, jakieś zaklęcie będziemy chcieli puścić. Weźmy sobie, że możemy się nauczyć Primal, Primal Magic czwartego poziomu. Jeden level do wszystkich zaklęć y, Primala, niech będzie. Advanced Summon Avatar. A, nie wiem, czy to będzie dobre, czy nie. Unit receive minus dwadzieścia procent magicznych obrażeń. Grand Sneak. Dobra, niech będzie ten Battle, Battle Avatar of Fury, Toughness, Celerity. Fury. Atak. Y, a ten awatar zwiększa atak o pięćdziesiąt procent? Nie. W zależności od naszego Hero Powera nie. Avatar Speed and Initiative increase double. Ok, weźmy sobie to. Nie ma czasu, bo już, już timer leci. Timer leci. Advanced Tactics. A weźmy sobie Advanced Tactics, zobaczymy, jak to działa. Ja tego jeszcze nie brałem. Jeden focus charge each time your enemy uses a spell. Whenever enemy units wait, select units. Units receives plus two attack for each adjacent, adjacent enemy. Jezu, angielski język, trudny język. Dobra. I artefakty. Na dzień dobry mamy legendarne itemy do wyboru. dwanaście do ataku i cztery do obrony. Bierzemy to. Idziemy full, full, full ten. Full atak. Nie no, żartuję. Weźmiemy sobie tutaj trochę do obrony. Świetnie. trzy do obrony i trzy do ataku. Niech będzie. Tak jest, tak jest. Dalej dwanaście nam jest niepotrzebne. Yy, inicjatywa, inicjatywa, inicjatywa. Będziemy wtedy pierwsi, co? Dobra, weźmy sobie te budki z inicjatywą. Teraz mamy hełm. Muszę uważać, żeby nie zdublować sobie przypadkiem naszego, wiecie, itemu. Czyli tutaj nie będę brał yy, tego broni do, do, do łapy, bo w łapie mamy legendarkę Demon Clawy. Yy, dobra, plus trzy do obrony, hełm niech będzie. On the first round of the heroes cannot use their spellbook. Dobra, na pierwszej tej nie chcę tego brać. Co tu mamy? Tu mamy pierścionek albo bardziej te, yy, jak to się nazywa, to co się zakłada. A czekajcie, a to jak weźmiemy sobie, to nam się, nie wiem, czy możemy mieć dwa takie same, dwanaście, dwanaście, czy to się wyklucza wtedy?
Nie wiem, ale to nie będę ryzykował w takim wypadku. Mamy klatę. cztery do ataku, cztery do obrony, czyli lepsza. Heroic Strike deals one damage per each point of the hero attribute. Um, czyli nasz Heroic Strike będzie więcej zadawał obrażeń. Wezmę tą klatę, ją sobie wymienimy właśnie pod koniec na tym ekranie podsumowującym. Wszystkie jednostki zadają plus jeden do obrażeń, te bębny wojny, świetnie. Jeżeli chodzi o zaklęcia, no to weźmy sobie hejścik, musi być. Mamy Primala, to weźmy sobie kulę ognistą. Minuta została, Chain Lightning, tu już będę wybierał jakieś, bo jeszcze jednostki przecież trzeba wybrać. Armageddon jest, ale Armageddon nie będziemy brać. Wall of Flame, Early Start, niech będzie Wall of Flame. Dobra, i teraz jeżeli chodzi o jednostki, będziemy się skupiali na jednostkach z Hive'u, czyli patrzcie, mamy teraz Hive Maderkę, bierzemy, były smoki, ale smoku brać nie będziemy, mamy Mantisa, bierzemy Mantisa. Mamy tutaj Pyroborosa, on jest jednostką zasięgową i mamy ulepszone Hive Huntreski, świetnie, jest Lokusik, Lokusik bardzo fajny i mamy moje, jedno z moich ulubionych jednostek Mantisa, Royal Mantis. No i teraz Arena Buff, czyli cztery do ofensywy, cztery do ofensywy, weźmy sobie cztery do ofensywy, idźmy full, full offensive. No i mamy statystyki naszego bohatera, trzydzieści sekund jeszcze zostało, dwadzieścia dziewięć ataku, piętnaście obrony, jeden spell power, <laughs> trzy do wiedzy, zero szczęścia, ale trzy do morali. Moral nam się kombi, a zapomniałbym, wymieniamy sobie, to mamy trzydzieści trzy do ataku, szesnaście do obrony, spell power jeden, mamy trzydzieści. No to obstawiam, że tak zaklęcie sobie puścimy. No jedno, może dwa. <laughs> Jedno, może dwa. I jedziemy do meczyku. No i jesteśmy, moi drodzy, my kontra oni, przeciwnik. Mamy fazę na początku rozstawiania, mamy taktykę rozwiniętą, więc jesteśmy w stanie nasze jednostki sobie dać troszeczkę dalej. No to jakby tą umiejętność znacie z poprzednich odsłon Heroesów. Gdybyśmy jej nie mieli, to nasze jednostki moglibyśmy przestawiać tylko w jakby w jednym rzędzie, czyli moglibyśmy sobie nimi po prostu tak żonglować, nie? Układać gdzie chcemy, na jakiej pozycji, czy gdzieś na górze, czy gdzieś na środku je mieć. Tutaj y, ważne, żeby wspomnieć, gramy na bota. Na bota wygląda tak, że nie mamy teraz timera, możemy sobie tury wykonywać tak, jak nam się żywnie podoba, tak długo możemy myśleć, jak tylko chcemy. Dodatkowo bot nie puszcza zaklęć, nie używa jednost- zdolności jednostek. To też warto pamiętać, ponieważ ten bot jest po to tylko na razie, żeby to sobie testować, żeby wam pokazać, jak to wygląda, prawda? To się wszystko potem sukcesywnie zmieni, tak jak i wszystkie placeholdery zostaną wymienione. Jak zobaczycie jakąś ikonkę tam V I P a, no to to zostanie podmienione grafiką i tak dalej, i tak dalej. My sobie zaraz to wszystko poomawiamy i statystyki naszych jednostek. Dajmy na razie start game. Widzicie, my sobie zaczynamy. Ja ich nie rozstawiłem, nie ma to większego znaczenia, ale tak, przede wszystkim Mantis, jak prawej myszki klikniecie, macie sobie zakładkę, otwiera wam się karta waszej jednostki, macie tutaj wszystkie statystyki danej jednostki, nawet z jej lorem, tak jakby z opisem, tak? No i macie obrażenia, coś ile ma ofensa, ile defensa, obrażenia jakie zadaje, morale, szczęście, inicjatywę, prędkość i dalej aktywne umiejętności. Jest to tak opisane, że jest Hive Spawnem, dodatkowo macie jeszcze Undead Spawn, Living Spawn, to będzie miało pewnie związek z umiejętnościami, jak i z różnego rodzaju zaklęciami. Ability Mastery, że może używać ta jednostka zdolności aktywowalnych, o tym zaraz powiem. I tutaj czy to jest jednostka, która walczy wręcz, czy walczy zasięgowo, czy też jest jeszcze coś takiego jak Long Reach, którym jest Gnat Gnat? Tak, mamy Gnata. Gnat? Chyba Gnat. Mam nadzieję, że dobrze mówię, zaraz się okaże. No i tutaj Adaptation Attack, no to jest specjalna zdolność jakby te jednostki z Hive'u, one mogą sobie y, odpowiednich umiejętności używać. Umiejętności, uwaga, używamy za pasek, który jest na dole, pasek żółty, nazwijmy to paskiem punktów akcji. Punkty akcji, punkty zmęczenia, pasek zmęczenia, jak zwał, tak zwał. Ten pasek napełnia nam się za, nam się za każdym razem, jak y, zadajemy obrażenia oraz jak te obrażenia otrzymujemy. Zawsze jakaś tam wartość tego paska się y, dodaje, zwiększa i są też umiejętności z tego, co kojarzę, które są w stanie y, regenerację jakby, czy zysk tych punktów przyspieszyć. Jeżeli chodzi o od lewej stronie, jak, lewej stronie, jak sobie pójdziemy, ja na chwilę zniknę, żebyście mieli lepszy na to, lepszy na to podgląd. Mamy tutaj wait, no to wiadomo, klepsydra czekamy, tutaj mamy pasujemy turę i dostajemy pewnie jakiegoś defensa, portret naszej jednostki, no i umiejętności, jakie te jednostki tutaj mają. Tutaj ten romb złoty oznacza, ile tych punktów akcji, czyli tych tutaj rombów, które się będą uzupełniały na tym pasku zmęczenia, yy, wymaga, żeby tej umiejętności, tą umiejętność skastować. Tutaj mamy jakiś Blame Some Adoration, tak? Jeden punkt akcji. Tutaj jakiś Profane Birth, dwa punkty akcji. Tutaj jakiś Promise of Love, czy też dwa punkty akcji i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o dalsze nasze jednostki, to mamy sobie Gnata, widzicie, Gnat, dobrze mówiłem, on ma właśnie long reach, tak? Czyli long reach polega na tym, że to jest coś pomiędzy jednostką melee a jednostką zasięgową, yy, że atakuje dwa heksy. Dwa heksy do przodu. Cofa się, jak jest w zasięgu melee, nie może atakować face to face, musi się cofnąć o dwa heksy do tyłu. Raz, dwa, czy tam o jednego heksa, zresztą to się pewnie przekonamy w tym, w, w tej walce i wtedy sobie może zaatakować. Warto wspomnieć, że long reachem można zaatakować poprzez naszą jednostkę, czyli może przed nami stać jakiś tank, czy jakieś whatever, inna, inna kreatura i sobie przez nią po prostu y, oponenta pizgniemy. Tutaj dalej mamy Hive Spora, czy jest tutaj jeszcze coś? Mamy. Dalej, y, Pyroboros na przykład, który de facto dla mnie to jest chyba najlepsza wersja tego y, Rubala, ma, że jest zasięgowy, ale to, co jest nowe na przykład, to jest Duelist, tak? Czyli że dosta- nie dostaje y, kar za melee zasięg, pomimo tego, że jest jednostką zasięgową. Ma blinka, czyli że ignoruje wszystkie jakieś tam przeszkody, jakby tutaj były jakieś walle, firewalle, no to po prostu on się, każecie mu iść tam i on się blinkuje, nie ma problemu i tak dalej, i tak dalej. Dalej co mamy? Hive, Hive Huntresska, no to to jest ulepszona wersja jakby naszej Hive Queenki. Są jeszcze Lokusty czy Lokausty, mają double strike'a, czyli atakują dwa razy podczas jednego ataku, logiczne. Tu mamy te Royal Mantisy, moje ukochane. I standardowo, jak klikniemy sobie kontrolem, no to widzicie, mamy pokazane, tak jak znacie z poprzednich części Heroesów, jak daleko jednostki się poruszają, przeciwnika, czy tam też nasze. Warto wspomnieć, że tutaj ta ikonka ataku, którą widzicie, to jest taka duża, tak, i te wszystkie inne takie Mankamenty będą poprawione na finalnej wersji, to już na pewno na Early Accessie, ale to wszystko ulegnie zmianie. Pamiętajcie, jest to bardzo, ale to bardzo wczesny build i wszystko, co tutaj widzicie, lub zdecydowana większość ulegnie tylko i wyłącznie poprawie. Dobra. Zatem do walki. Tak jak wspominałem, wzięliśmy sobie umiejętność Hive y, Summon, Spawn, nie wiem, nie możemy sprawdzić sobie naszego bohatera, jakie ma tam umiejętności. A, jeszcze pasek na górze. Pasek na górze, no to pasek poszczególnej sekwencji ruchu, tak? Czyli która jednostka w jakiej kolejności ruch będzie wykonywała. Dodatkowo macie określoną, która to jest runda. Runda pierwsza, te unity wszystkie, potem będzie tam gdzieś dwójeczka, to już będziecie wiedzieli, że dobra, ta jednostka się ruszy i wtedy następuje koniec rundy, więc możecie znowu sobie skastować zaklęcie albo użyć jakiejś umiejętności. Dodatkowo widzicie tutaj bohater jest Hive'a, tutaj bohater jest z dungeona, czyli z lochu, ale to, co chcę powiedzieć, to są też różne wersje wizualne tych bohaterów, to wiem na sto procent, bo już sprawdzałem, już widziałem, czyli macie co najmniej dwa rodzaje bohaterów tutaj wizualnych od Hive'a, co najmniej dwóch, dwa rodzaje bohaterów z dungeona i chyba, chyba co dwa z każdego zamku, ale tego wam nie potwierdzę na razie, bo po prostu aż tak tego jeszcze nie sprawdzałem. Dobra, zaczynamy zabawę. Expert Summon Swarm to polega na przywołaniu takiego jajka, które jest na one hitka, to wygląda w ten sposób, ale te robaki, te larwy, które z tego wyjdą, zobaczycie zresztą sami, że są turbo po prostu przegięte i nie wiem, czy nie wymagałyby nerfa. Dalej, użyliśmy umiejętności, widzimy, jaki jest cooldown tego, jedna tura, ale jedna cała, nie? To jedna cała runda musi minąć, dopiero wtedy będziemy mogli puścić to jeszcze raz. Jeżeli chodzi o zaklęcia, no to standardowo księga zaklęć ładnie podświetlana, zanimowana, no i macie sobie księgę waszych czarów. Podział jest na, tutaj jest magia chyba Daylight Magic, tu jest Nightshade Magic, no akurat nie mamy żadnego Nightshade'a, tutaj jest Arcane Magic, tutaj jest Primal Magic, a tutaj jest, czy to jest Arcane? Czy to jest, co to jest? Nie wiem, nie pamiętam, do czego jest to oczko, ale macie poszczególne szkoły magii podzielone na zakładki. Tutaj macie dodatkowo zaklęcia jeszcze takie chyba ze świata albo jakieś takie globalne. No na arenie raczej to nie ma sensu y, kastowania. Czy ja muszę używać haste'a? Mógłbym w teorii na kogoś puścić, ale nie jest to konieczne, chociaż, chociaż mamy trzydzieści many tylko, tak? piętnaście man, czternaście many, osiem. Ta wartość określa manę, to jest poziom zaklęcia, w sensie tier zaklęcia, czy to jest tier jeden, dwa, trzy, trzy, cztery, to jest cztery, a to jest poziom. Tak, poziom po zaklęcia tutaj w Olden Erze możecie sobie levelować, maksymalnie chyba właśnie do czwartego poziomu. Mógłbym puścić sobie Fire Globa, żeby wam pokazać, jak to pizga fajnie. O, wampirki masz, ptysiu. Pizga fajnie, ale za dużo nie zadaje. To jest ten problem. Hydra jaka mocna w ogóle. Dobra, nie ma sensu kastować, szkoda many. Ja powiem tak, my sobie skastujemy, czy ja mam jakieś zaklęcie, które nas wzmacnia do armora? Nie mam, mam tylko haste'a.
Puśćmy sobie haste'a na naszą Queenkę. W sumie to sekwencja się tutaj ruchu nie zmieniła, więc być może był to waste. Natomiast co ty sobą reprezentujesz, pani Hive Mother? Pierwszy raz nią gram. Nie wiem, czego się spodziewać. Dajmy sobie, wiecie co, dajmy sobie waita tutaj. Tutaj ty nie jesteś zasięgowa, baby. Nie jesteś zasięgowy. Ty jesteś zasięgowy za to, ptysiu. Ty jesteś zasięgowy, ptysiu, i walisz A O E czterdzieści siedem, od czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu za, zabije tych ghostów. Wampirów się trochę boję, bo wampiry mają wampiryzm, czyli czterdzieści procent y, regenu biorą. Ale i tak chyba... Pusz... Dobra, puścimy sobie w to i tak jeden wampir zginie. U, trzy! A co to było? To był... To, człowieku, jaki tam poleciał kryt chyba. Dobra, trochę się podjarałem. Yy, mówię, wampiry mocne, mocne, dlatego my tutaj sobie na spokojnie dajemy waita. Niech oni do nas podchodzą, niech on gra w naszą grę. Mówię, mamy przewagę, bo to jest bot, nie kastuje speli, nie używa zdolności jednostek, ale uuu, morale ci tutaj weszły. Ptysiu, my mamy trzy morali, mamy mogły wejść też na takiego pyroboroska pięknego. Kto to jest? O, to jest właśnie ten gnat. To jest gnat. No i gnat, no dobra, podejdźmy sobie gnatem, żeby zademonstrować wam, jak on atakuje. Mm, Mantisem. Nie mamy w ogóle jeszcze tych punktów naszej akcji, więc to jest bez sensu. Może trochę za daleko podszedłem, nie ma wampir. Uff. Zabijemy trzy pięć. No kurde, jesteśmy turbo potężni. Dobra, walimy Mantisem wtedy wampiry. trzy do pięciu wampirów, daje jeszcze siedem, bo kryt. pięć wampirów i patrzcie, jak się regnie, nie? Za dobra, za dużo się nie, nie regnął, bo ma mało ataku, mało obrażeń. To jest chyba wersja Scholar, to nie jest chyba wersja upgrade'owana. Jeszcze ich tak dobrze nie kojarzę. Ale teraz możemy sobie użyć Harvesta na przykład naszym Locustem. No to jest, że on się blinkuje do zwłok, jak leżą, yy, healuje się trochę i wtedy może chyba wykonać jeszcze też atak. Yy, o, a widzicie, mamy jeden punkcik. Ja was zademonstruję teraz, jak wygląda Heroic Strike. Heroic Strike wygląda w ten sposób, że po prostu zaznaczacie sobie jednostkę, w którą chcecie uderzyć. Yy, tylko też to jest tak, wiecie, zanimowane, że to ulegnie po prostu poprawie, bo to jest, mówię, bardzo wczesna wersja, ale Heroic Strike jak najbardziej nasz bohater może używać. Wampiry jednak nie takie mocne, jak przypuszczałem, jak się bałem. I teraz walimy sobie naszą, naszą Hive Huntreską. Co ty masz? Ability Hive Mount, ok. Soul praise to her master, who graciously creature soul assimilation does until the end of the next round. Dobra, czyli nie dowiemy się, bo zużyłem bez sensu być może jednego punktu akcji na ten atak, ale pójdziemy coś popizgać. No tu całego tego zdejmiemy, Swordsmana, albo zabijemy całego Minotaura. No ja wolę całego Minotaura tutaj skosić jednym ruchem kosy. tysiąc trzysta dziesięć obrażeń, cały stack dwudziestu. No to powiem wam, że dosyć nieźle, ale ładny atak masz. Ale masz ładny atak, byczku. No, no, no. A to? Pray to her master, ok, to samo. Dobra, myślę, że możemy śmiało. No mamy trzydzieści trzy ataku, tak? No to tu po prostu będziemy przechodzili jak przez sito. O, wykryły się, widzicie? sto pięćdziesiąt. Wiecie, jak to jest mocne?
To też w sumie nie jest takie słabe, tak szczerze. Ale tu, to jest naprawdę turbo potężne. To, na, to nawet jak to zginie, to zadaje obrażenia, czajcie? Blow up, tysiąc dwieście magic damage'u, tysiąc dwieście to jest jak taka hyderka ma na przykład sto trzydzieści pięć, to sami sobie matematycznie to obliczcie, ile, ile straci, nie? I takich jajek możecie sobie co rundę przywoływać jedno. Ileś tam, nie liczyłem jeszcze ile, a całą rundę chyba trwa, aż się wykluje. Tak, całą jedną rundę, dopóki się nie wykluje. Jest to na hita, więc jest to łatwe w stosunku do skontrowania, tylko trzeba o tym jakby pamiętać. Dobra, pozbądźmy się tego całego stacka swordsmanów za sto dwadzieścia pięć, jasne. I naszym pyroborosikiem, a strzelmy sobie w zasięgowca tutaj, proszę bardzo. Nawet sobie chyba kastniemy spell, bo mamy na to manę, na Fire Globe'a, chociaż czy Chain Lightning wam pokazać. Możemy jedno zaklęcie teraz skastować. Jedno zaklęcie. Niech będzie stary, dobry Fireball. Chociaż się nazywa troszkę inaczej, ale wygląd jest jakby fireballowy. Teraz jeżeli chodzi o naszego Mantisa, zwiększmy mu o czterdzieści pięć procent obrażenia. Śliczna animacja, proszę bardzo. I zada, ile was jest? To jest tak dwudziestu, tak? Oj, no to trochę, trochę nam się oberwie. No ale dobra, walimy, nie szkodzi. I tak to wygrywamy. pięć. A tu ile? Troszkę mniej, osiem chyba, tak? Chyba osiem zadało. Dalej, tym sobie też możemy zwiększyć, tylko że o trzydzieści procent, bo to jest wersja nieulepszona naszego Mantisa i też pizgnąć sobie w tą hyderkę. Elegancko. I naszym, no niestety, a nie, nie sięgnie, zabraknie jednej, a chyba że możemy, nie możemy, bo już skastowałem spell. Dałbym na niego haste'a i może by mógł podejść wtedy i byśmy, bym long reach wam pokazał. Niestety, ale nie sięga, tymi też pyrtkami. No zobaczcie, jedno coś, co wykastowaliśmy sobie za darmo, jednym hitem zadaje osiem, znaczy zabija osiem hydr, cały ten jeden stack. Potężne to ma obrażenia. To, jak się wykluje, chłopie, masz przerąbane wtedy. Hydry też bardzo fajne jednostki. Hydra ma taki atak, że ona atakuje sobie łukowo zawsze, w sensie jak atakuje, tutaj by stała jednostka, tak, atakuje tą po środku, no to wtedy wszystkie trzy dostają obrażenia i nie ma counterataku do niej i ma jeszcze specjalną zdolność, której może użyć, to wtedy atakuje w, w całym promieniu, w całym okręgu. No. I finish, to jest T siedem jednostka, by the way. Hive Queenka, proszę bardzo. Znaczy ta jest akurat inna wersja, inaczej się ta wersja nazywa. No i tak, drodzy widzowie, victory, zwycięstwo nie mogło być inaczej, więc tak to właśnie arena się, moi drodzy, prezentuje. No i słuchajcie, co ja mogę wam więcej powiedzieć? Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, no to zalecam, zachęcam, żebyście to zrobili, ponieważ ilości materiałów, jakie z Olden Ery będą się pojawiały u mnie na kanale, to Dopiero się rozkręcamy, dopiero się zaczyna. Będę się starał wam sukcesywnie w każdym odcinku pokazywać kolejne frakcje, jak te jednostki wyglądają. Będziemy sobie te arenki grać. Tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało, standardowo kciuk lub łapa w górę, chociaż to jest to samo. Subskrypcja, komentarz, dajcie znać, co wy myślicie o nadchodzącej arenie i Olden Erze. I do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!